Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny grudniowy, już niemal zimowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. No właśnie, moi kochani, nadchodzi zima, przynajmniej ta kalendarzowa, bo za oknem zamiast pruszących pyszności i skrzypiącego mroziku mamy, no, wiosnę. Ale cóż na to poradzimy? Pozostaje nam taka symboliczna zima w naszych zacisznych domkach i w naszych serduchach. A to oznacza gorącą czekoladę, kakao albo grzańca, pledzik i ciepłe skarpety i zaczytanie oczywiście. To także znaczy, że jesień znika i odchodzi w zapomnienia, a to z kolei oznacza, że już czas na nowy TBR, czyli listę lektur obowiązkowych, które na pewno przeczytam w nadchodzących miesiącach. I teraz uwaga, bo kto mnie ogląda od jakiegoś czasu, ten już pewnie zauważył, że nie jestem za dobra w tych moich czytelniczych planach. I co prawda czytam na kilometry, ale nigdy do końca to, co sobie zaplanowałam, albo przynajmniej nie w takiej ilości. Dlatego też dzisiaj mam dla Was świąteczno-zimowy TBR, ale w lekko zmniejszonej ilości niż zazwyczaj. 4 buki na kolejne nadchodzące wolne dni świąteczno-bożonarodzeniowe i 5 na kolejne tygodnie już nowego roku. Nie poddam się i dam radę, trzymajcie mocno za mnie kciuki. To co, zaczynamy zimowy TBR. Tajemna historia Donny Tartt. I jak pewnie pamiętacie, Szczygieł był jedną z najlepszych powieści tego roku i teraz czas już poznać wcześniejszą powieść tej autorki. Szykuje się zagadka, filologiczna tajemnica, grupa przyjaciół i sekret, który skrywają. To swojego czasu był naprawdę wielki bestseller i już nie mogę się doczekać. Przeklęci Joyce Carol Oates. I pewnie ten tytuł brzmi już Wam znajomo, dlatego że jest to książka, która była już w moim poprzednim TBR. Powieść przechodzi do kolejnej zimowej rundy i jest to pyszna, postmodernistyczna groza i na dodatek poleca ją moja mama, a to dla mnie jest wystarczająca rekomendacja. Jest to Joyce Carol Oates, więc wiadomo, będzie na pewno genialnie. 7 minut po północy Patricka Nessa i jest to świąteczno-mikołajkowy prezent od Meli, którą serdecznie pozdrawiam. Patrick Ness to mój literacki wielki wyrzut sumienia, dlatego że już od lat zabieram się za jego powieści i zabrać się nie mogę. A ja już wiem, że będzie to piękna i wzruszająca powieść, a na dokładkę szykuje się ekranizacja. W samym sercu morza Nathaniela Philbricka i jest to prawdziwa opowieść o tragedii, jaka wydarzyła się w 1820 roku na morzu na statku Essex. Ta historia posłużyła Hermanowi Melville'owi do napisania Moby Dicka, czyli kultowej, klasycznej powieści o wielorybie ściganym przez Ahaba, a raczej Ahabie ściganym przez białego wieloryba. Wspaniała powieść inspirowana prawdziwą historią, a na dokładkę ekranizacja jest już w kinach i nie mogę się jej doczekać. Czarny Wygon Stefana Dardy, czyli rok 2016 będzie rokiem polskiego horroru. Mam w planach kilka tytułów i jednym z nich jest właśnie ten kultowy już cykl literatury grozy. Powiem Wam tak, że nie za wiele wiem o tej historii, ale wiem, że szykują się przeklęte dusze, wioska na totalnym odludziu, więc czego chcieć więcej?
A teraz czas na 4 buki, które przeczytam przez święta. Co do świąt, to zazwyczaj kończy się właśnie na takich ambitnych planach i na obietnicach, bo po pierwszym obżarstwie praktycznie tracę przytomność, leżę, trawię jak boa i nie do końca wiem, gdzie jestem i lektura kończy się zazwyczaj po wstępie albo po pierwszym rozdziale. Ale to wcale nie znaczy, że takich planów nie ma być. Tym razem, w tym roku nie odpuszczę i chociaż 2 tytuły przeczytam na pewno. Ubik Filipa K. Dicka. Jest to wspaniały mikołajkowy prezent od mojego ukochanego i to właśnie ta powieść pójdzie na pierwszy ogień. Po genialnym, wzruszającym Blade Runnerze czy Androidy marzą o elektronicznych owcach, zdecydowanie potrzebuję więcej Filipa K. Dicka w moim życiu. V jak Vendetta Alana Moore'a i jest to wspaniały kolejny prezent od mojego ukochanego i jedna z moich najukochańszych opowieści komiksowych wszechczasów. Już na początku roku szykuję Wam coś specjalnego, żeby o niej opowiedzieć. Baśnie, tom pierwszy na wygnaniu. Jest to kolejny komiks i to komiks, który wiem, że pokocham na pewno. Ostatnio grałam w The Wolf Among Us i jest to taki swoisty prequel do tej historii i totalnie się zakochałam. I odnoszę takie wrażenie, że Wy również byście się zakochali w tej historii, dlatego że ten komiks opowiada o bohaterach baśni, którzy utknęli w naszym świecie. A propos baśni, to ostatnią świąteczną lekturą będzie Cress Marissy Meyer, czyli trzeci tom sagi księżycowej. Koniecznie muszę niedługo zakończyć całą serię, została mi jeszcze Fairest i Winter. I jest to jedyna seria, którą tak naprawdę bardzo sobie cenię. Daję sobie czas do lutego albo do marca, żeby zakończyć całość. I tak właśnie wygląda mój świąteczno-zimowy TBR. Mam nadzieję, że mój wybór lektur Wam się spodobał i że będziecie czekać na moje wrażenia. I koniecznie podzielcie się w komentarzach Waszymi planami na nadchodzące tygodnie. I to wszystko na dziś. Po więcej koniecznie zajrzyjcie na bloga i pamiętajcie, że znajdziecie mnie jeszcze na Facebooku, na Twitterze, na Instagramie, na Snapchacie, na Lubimy Czytać i na Goodreads i zaglądajcie na bloga. Do zobaczenia! Pa, pa!